Siema widzowie, dzisiaj będzie piosenka od nas
dla was, więc zaczynajmy.
To jest świat, to jest państwo, to jest naród, to jest kraj, to jest ojczyzna, to jest miłość do Boga.
Co to jest, że takie państwo jest?
Co to jest, że taka zabawa jest?
Co to jest, że takie wielkie miasto jest?
Co to jest,
że taka ojczyzna jest? Widzę tą zabawę, zabawę tam, gdzie spojrzę. Za dziecka miałem większą frajdę, ale teraz ją mam, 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 mam. Co to jest? Że takie wielkie państwo jest.
Co to jest?
Że taka zabawa jest. Co to jest? Że takie wielkie miasto jest. Co to jest? Że taka ojczyzna jest. Widzę ten świat, widzę to państwo, widzę ten naród, widzę ten kraj, widzę tą ojczyznę, widzę tą godność i miłość do Boga.
Boga.
Boga. Boga. Co to jest? Że takie państwo jest.
Co to jest? Że takie państwo jest.
Co to jest? Że taka zabawa jest. Co to jest? Że takie wielkie miasto jest. Co to jest? Że taka ojczyzna jest.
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 Tu w Polsce są zabawy, zabawy, zabawy. To jest impreza, nikt nie patrzy na godzinę, godzinkę. Mimo że tańczy tu od wieczora do i kolejnego wieczora, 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 wieczora.
rana
Co to jest?
Że takie państwo jest. Co to jest? Że taka zabawa jest. Co to jest?
Że takie wielkie miasto jest.
Co to jest? Że taka ojczyzna jest! No widzowie, piszcie w komentarzach, czy wam się podobała.
No, więc pa!
Nara!